M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be
Monster High. Zatrzymać czas.
Wszyscy są dzisiaj w noworocznym nastroju. Czuję, że to będzie nasz najlepszy rok.
Moi przyjaciele mają wielkie plany na przyszły rok.
Do północy zostało tylko kilka sekund. 8, 7, 6.
Nie jestem gotowa na 2013. Wow, ja to zrobiłam?
Franki? Co tu się porobiło?
Niczego nie dotykaj. Muszę się zastanowić, jak to odkręcić. Wszystkie straszyciółki tak się cieszą na nadchodzący rok. Też bym chciała. Weźmy Clawdeen.
Zaprojektuję swoją własną, ekstraszną linię ciuchów. Motto roku dla Cleo w 2013? Dominacja! Ha!
O, oczywiście, kochana, że wyleczysz skolgrozę. <laughs> Ros, co ty tam robisz?
Co? Nie buduję sobie fortu z zombie, to na bank. <laughs> Pif, paf!
Operetta napisze operę w stylu country. Wenus zorganizuje sprzątanie gloniastej plaży, a Robecca Steam chce przeskoczyć nad Straszyceum. Widzicie? Każdy potwór, jakiego znam, ma plan na ten rok. Każdy z nich oprócz mnie.
A czy to nie jest bardziej ekscytujące tak nie wiedzieć, co nas czeka?
Może.
Tysiące niespodzianek czekają na ciebie w przyszłym roku.
Tak, masz rację. Hej, odkąd to jesteś taki mądry?
To w sumie jest sekret, ale Rosiak ma niezły kawał mózgu pod czaszką. To au, au.
To okej nie znać swojej przyszłości. Wiecie co teraz? Bardzo mnie iskrzy 2013.
3, 2,
1! Szczęśliwego nowego roku! Szczęśliwego nowego! Bez strachu w nowy potworok! Więcej na stronie monsterhigh.com. Nowy rok 2013 z Monster High, gdzie spełniają się potwomarzenia.